To właśnie też coś takiego spróbuję powiedzieć, bo w gruncie rzeczy to tak, w gruncie rzeczy ja wiem, yy, wiem, do czego to zmierza tutaj na, na, na YouTube na przykład, czy też yy, na Facebooku też do tego to zmierzało. Do tego, że przyjdzie też taki tłum hejterów i że zacznie się, że raczej tutaj będzie mi ciężko się wybronić też z tego wszystkiego i yy, że no, tak mi się wydaje, że, że, że większość stanie, podobnie jak na drodze, że większość będzie stawać po stronie właśnie y, tych żartownisiów takich i ten, ale chcę taką rzecz powiedzieć tutaj, bo później się gorąco zrobi, już nie będę mógł nagrywać, <clears throat> już się nie będzie dało nagrywać w ogóle ten, że to nie da się tak, że ja powiem, o, że są źli ludzie, że oni przeciągają ich na swoją stronę w mediach społecznościowych, wszędzie i tak dalej, że ten, to jest nieuniknione i y, moja krytyka tutaj nic nie pomoże. To jest raczej, ja raczej muszę się nastawić tak, na przykład, y, przypuśćmy Mery Spolsky, jest takim przykładem, nie? Że ktoś tam jej tłumaczy, ktoś tam, nie wiem, czy może z jej ojcem się kolegują, czy z kimś tam, czy źle. Widać, że, bo tutaj rozłączyło mnie teraz, widać, że Mery Spolsky bierze udział w dyskusjach, czy Heniek dobrze zrobił, co zrobił, mówię jej do, na bieżąco, co zrobił i tak dalej, i ona ten yy, dyskutuje i ma tak jakby wgląd w to, no i co, no ja jej nie zabronię tego. Trudno, taka sytuacja jest, wie, wie co robię, przygląda się na co dzień i ten. Ja jedynie mogę próbować apelować, żeby jest tak jakby walka o jej duszę, nie? Yy, żeby się nie dała przeciągnąć na stronę policyjnego Jonestown, na, na stronę policyjnej właśnie takiej tej, yy, jak to nazwać, yy, ponieważ yy, oni akurat tej, tej, yy, tutaj w tej kwestii nie mają racji. To, yy, to że dlaczego jestem ścigany, o co oskarżany i tak dalej, to jest, yy, nie wiem, oni jacyś tacy są, że oni nie potrafią mieć racji, czy w ogóle nie potrafią nawet, yy, że od razu po prostu tak jakby skręcają w jakieś takie w taki faszyzm jakiś, jakiś taki yy, skrajną prawicę, yy, zaczynają na siłę wymyślać jakieś takie szalone zarzuty, czepiać się w ogóle jakieś takie rzeczy, że no na przykład, że do prostytutek nie mogę iść. No generalnie ja protestuję przeciwko czemuś takiemu, że ja mam zakaz korzystania z prostytutek, nie? I uważam, że policjanci mylą się, że mają, nie mają prawa aż tak ingerować w moje życie i mi zabraniać tego. I że to jest taka, jakiś taki faszyzm, czy coś takie, nie, to nie są warunki, to jest łamanie praw człowieka, o, można tak powiedzieć. No można powiedzieć taki przykład. Okej, ja przykład podaję z prostytutkami. Bo nie wiem, czy nawet gdzieś w Bronxach, czy gdzieś, czy nawet kogoś tam gdzieś nie lubią, że ktoś wpadł na coś takiego. To chyba tylko policja, polska policja wpadła na taki pomysł, żeby Henkowi zabronić korzystać z prostytutek, nie? I taką kampanię wręcz zrobili. Oni mi próbowali zabronić wejść do sklepu, do supermarketu. I chodzi o to, że ja mogę tylko w sposób pokojowy apelować tutaj, na przykład ty pracujesz w YouTube, czy gdzieś tam w Google, nie? Że okej, ty ci przeciągają cię, tu twierdzą, że ja zły jestem, że nie powinienem mieć prawa wejść do sklepu, czy nie powinienem prawa korzystać z prostytutek, a ja y, będę próbował tłumaczyć tobie, nie, że nie, no, że ja mam prawo, że powinienem mieć, że to jest bez sensu, że to nie wiem, czy to jakaś jest grupa uderzeniowa y, tego Bąkiewicza, czy kogoś, czy co to za ludzie są, no jakieś takie jest towarzystwo i że oni nie mają racji, żebyś nie słuchał ich, że też do Mery Spolsky na przykład yy, muszę się zwrócić w jakiś taki sposób, spróbować przekonać ją, że Mary, nie, okej, dobrze, ja trochę skrytykowałem to, jak oni ciebie na złą drogę sprowadzali, nie, czy ten, ale w gruncie rzeczy dobrze, to, to jest nieważne, no, yy, no wiadomo, że jeden, drugi, każdy każdego chce przeciągnąć na swoją stronę, na swój sposób. Oni akurat takie metody użyli, popisywali się swoją władzą, możliwościami, ale ty, Mary, nie daj się, nie daj się ściągnąć na ich stronę całkowicie. Okej, patrz na mnie krytycznie, ale też y, zrozum to, że na przykład takie y, zakaz y, korzystania z prostytutek, czy zakaz wejścia do supermarketu, włączania alarmu, że to jest, nie, nie można tak robić, że to jest łamanie praw człowieka i też y, zwróć uwagę na to, że oni nie mają akurat często racji, nie? Czy do jakiegoś pracownika Facebooka też muszę jakoś spróbować grzecznie, kulturalnie przemówić do nich, nie? Żeby dotrzeć do nich i im uświadomić, że to jest, że to nie jest sprawiedliwe, żeby oni nie dali się tak jakby całkowicie na tą złą stronę przeciągnąć, rozumiecie? Tutaj o to chodzi. Raczej to jest właśnie z mojej strony, to jest taki bunt przeciwko, przeciwko takiemu właśnie złemu traktowaniu mojej osoby. Tutaj tak, tak jadę, jak pracuję, uniemożliwiają nawet wykonywania zawodu pracy spokojnej czy tak. I, yy, i generalnie no, ja protestuję przeciwko temu, będę protestował. Yy, I tutaj też jest trudna sprawa, bo tutaj nie mogę robić tego agresywnie na przykład. Że nie mogę tych osób wyzywać, tych, co oni ich przeciągają na swoją stronę, czy gdzieś tam nawet z obszaru pracy. Tak pracuję, tutaj nie jeżdżę czy coś. To też tak jest, że też wszystkich chcą przeciągnąć na swoją stronę. I okej, no ja to muszę zrozumieć. I nawet pewnie im się to uda. Jedynie tylko mogę zwrócić uwagę, że może przesada, że jeśli chodzi o te oskarżenia, to one są bezpodstawne, no ale trudno. To ile osób się uda przekonać, przeciągnąć was na własną stronę i ten, no polic- środowisko policyjne, czy jakieś takie, nie wiem, tamto inwigilacyjne, wiadomo, że jest potężne, ma wpływy, możliwości. Ja nie mam za bardzo szans. Jedynie właśnie muszę się starać zachować spokój i jakoś się tłumaczyć i też uświadamiać i ten. I tyle, nie? A tam wiem, że tam jest dużo osób obrażonych, zacietrzewionych, czy też jakichś takich, co się tam chcą bardzo jakiś tak ukarać mnie, czy ten, no są wiadomo różni ludzie i niestety to tak, tak jest, no nic nie poradzę na to. No dobra, to tyle, bo nie, nie mogę też za dużo internetu tutaj stracić. <clears throat> Cały czas jadę właśnie drogą, tak jak widać. Dobra, na razie włączam.